Na ulicy leją? Jak się...
Nie, nie widziałem tego akurat. Ale co lali się na ulicy?
Stare, za- później... No kurde, auta jeżdża, a ten, a oni na autostradzie się leją.
Nie gadaj.
No tak, bo tam Kula się wkurwił, bo Omen go zdisował nieźle i ten zaczął pięściami do niego. Stary, zaczynam gadać o kuli i mam trzysta dziesięć punktów i czterech zabiłem.
The shuffle of angels' feet. He called my name and my heart stood still. When he said, John, go do my will. Go tell that long-tongued liar. Go and tell that midnight rider. Tell the rambler, the gambler, the backbiter. Tell him that God's gonna cut him down. Tell him that God's gonna cut him down.
Hej, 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 witajcie w kolejnym odcinku z Battlefield trzy i jest dzisiaj ze mną.
Qar, siemano. Uuu.
E, tak, jesteśmy znowu na... Znaczy nie znowu. E, jesteśmy na kanałach to Szur, więc e, runda na pewno nie będzie długa, ale może zagramy ewentualnie dwie. Jeżeli nam się będzie bardzo, jeżeli będzie nam się fajnie grało.
Dokładnie. Ja oczywiście kampię.
W sumie to
O.
odpaliliśmy nie od początku rundy, więc um, nagrywaliśmy jeszcze na innej mapie, ale mieliśmy, miał małe problemy Qar z F P S-ami. Teraz ja mam takie problemy.
O Jezus, ale mi zdjął. No nie, po prostu nawet limbo mi ścinało w piętnastu klatkach, no to wiesz. Ale zresetowałem kompa i wszystko ładnie już chodzi.
Fuck. Już się denerwuję, bo mi ta pieprzona myszka. Ja sobie chyba nową myszkę kupię do, do strzelanek. B, B, przewodową.
Aha.
Coś tak zacina, że to jest masakra.
Ale ja mam chujowy ten celownik w tej broni. Podstawowy, Jezu. Muszę sobie kolimatora przynajmniej odblokować. To wtedy będzie miodzio. No, zabiłem.
Ja już zabiłem na początku rundy, na początku filmu, więc wiesz, szpan.
A, szpanie. W ogóle.
Ale jak chcecie zobaczyć prawdziwą grę, no to link macie w opisie.
Kurde. W ogóle każdy teraz z M dwieście czterdzieści łazi.
<laughs>
Bo na razie z tego mnie zabijają. No nie!
Dobra, na tej mapie lubię sobie wziąć inny celownik, inny, tak, inny celownik, dobrze.
Spawn kill dostałem. Fuck!
Lol, ja tu w ogóle odblokowałem tyle broni i w ogóle nimi nie grałem. No i dobra, no i nie będę grał. M szesnaście.
Oj, padłeś.
Kolimator, tłumik. Dobra, nie.
Ja tu nikogo nie widzę.
Wejść do akcji, dobra. Yeah. No, lubię, lubię właśnie z tą, o, z, z tym celownikiem tutaj grać.
Tak samo wybaczcie, że będę lamił i tym podobne jak na przykład teraz, ale jestem chory i nie mam tego skilla, którego mam zawsze.
Jest spoko. Ta, to wiem tego wina.
No, no, no.
Kurde!
No i znów ten sam koleś mnie zabił.
No jak mnie jadą, ja już mam staty jeden, jeden pięć chyba.
Ja mam jeden pięć. O, ty też.
No to ja też mam. Najgorsi na... Nie no, dobra, jest, ty jesteś najgorszy na serwie, hehe.
Yy.
A to jest hardcore?
No.
Teraz dopiero zauważyłem, że...
Fuck, jak ja lamię. Czemu każdy tu łazi z, z tym? Eee, ze wsparciem i tymi jebanymi maszynowymi.
Jaki rage.
Już mnie to denerwuje.
Mi też jak nie idzie, mi też jak nie idzie w Battlefieldzie, to, to po prostu jest rage z mojej... No nie, to było już chamstwo. Ja po prostu już tak się, po prostu byle do końca rundy.
No kurde! Aaaa! Fuck! Premium! Premium! Jebany premium. Jezu, Kyrie!
Lol.
Kto mnie... Nie, ten, niech ktoś się liczy w ogóle w komentarzach, ile, ilu graczy mnie zabiło z premium. O, pewnie wyjdzie, że z pięćdziesiąt. O, asysta. Mm. Coś nowego.
Lol. Co to było? Jest, uleczyłem gościa. <laughs> Chociaż tyle.
Nie ogarniam, ale ludzie mają cela dobrego. Ja z takim fajnym celem, wiesz.
No. No life on dwadzieścia cztery na dwadzieścia cztery. No fuck, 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 fuck. Nie no dobra, nie trzeba no life, żeby dobrze w to grać. Dobra, uleczę gościa. Czekaj gościu, już, już biegnę z defibrylatorem. Nie!
Czemu nie chcesz zginąć? Cały magazynek dałem jaja.
Ej, mam już zero, chyba tam z jednym gościem zero cztery. Pozdro.
No! Powrót pięćdziesiąt punkcików. No, nagroda pocieszenia.
Mówisz, że skill jest. A, nie, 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 nie. Jakaś pizda mnie nawala. Od tylca, lol. O, ja, ja, ja ją widzę. Ja... Fuck, granat! Dawaj, wstawaj i walcz, gościu.
Ale...
Dawaj, dawaj, nie!
Dobra, nareszcie mi idzie. Fuck yeah. O, holograficzny odblokowałem. Nie chcę holograficzny, chcę, chcę kolimatora. Fuck. No nie, dobra. Jak ci tam idzie? O, jest, nie jestem najgorszy już. Jestem trzeci.
Ja też nie jestem najgorszy.
No, przedostatni jesteś. Ale cię wyprzedziłem.
Lol, gościu, jak mnie przestraszył. O, uleczyłem. Zawsze punkty. <laughs>
O kurde, snajper na mnie poluje. Eee! szesnaście procent H P.
LOL, kto we mnie strzelił? Ja...
Nienawidzę takich akcji.
A skąd ja nawet nie wiedziałem, kto mnie zabił? Lol, żal, lol.
Lol, żal, P L. Noob.
LOL, co? Ja nie mogę! O co chodzi tam w ogóle?
What, what, what?
What the fuck?
No, zabójstwo w zespole, ty chuju!
<laughs>
Napiszę mu. Ty chuju.
To jest jakiś ruski serwer?
Nie wiem, polski chyba, nie.
Jest, zabiłem w końcu kogoś w kolano. O, holograficzny pozdro. Ej, dostał w kolano, hehe.
Jak mógł mnie zabić? To tak mi fajnie szło.
No nie, no kurde. No i kto mnie zabił? Kto mnie zabił?
Eee.
No i znowu nie widziałem gościa. Lol, żal.
No i premium, kurde, premium, fuck.
Bo kurde, natrzepują sobie jakichś zarąbistych broni.
Mają przy-, i ty, i takimi fajnymi, no właśnie widzę, ciągle jakieś fajne bronie. A ja nie mam, bo mnie nie stać na bronie fajne. Nie. A ci, co mają premium, to znaczy, że nie umią grać. Taki hej-, taki hejt.
Tak. Na pewno.
No tak, bo, bo wiedzą, że nowe bronie, no nie, to wiesz.
Nie, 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 no, no kurwa, stał koło mnie mój gościu i nawet mnie nie obronił.
Leż, leż, leż! No jak mnie zabi-, no nie zabi-, ej, pomóż mi, nie! Niech ktoś da apteczkę.
Widzę twojego trupa chyba.
Nie, ja żyję, żyję. Daj apteczkę, błagam cię, Daniel, daj! Apteczkę! No. Nie! Za tobą, za tobą, fuck!
Kto do nas strzela? Ej, słuchaj, jaki ciul był z naszej drużyny. Stał za nim, zamiast go nawalać, no to się patrzył. Ech.
No ja tak, no, no tak to ty, jak, no, no, a, nieważne.
Staty dwa piętnaście.
Lol.
Lol. No nie, ej, on nawet z jednego strzała.
Od tyłu? Od tyłu?
Gracz premium.
Ale od tyłu? Bo go zabiję.
Nie, nie od tyłu. Przodu, hehe.
Gracze pre premium lubię od tyłu brać.
Lol, w ogóle o co tu chodzi? Gościu wstawa i nie.
Fuck!
Nie ten.
Kosa! O stary! Gracz nie premium, no premium mnie zabił.
O lol, żałosne, naprawdę.
Ale no premium, nie miał premium, ło, nowość.
Dziwne, naprawdę, ja, ja nie wiem w ogóle. Jak to możliwe?
No, dzięki Daniel.
Zabij... <laughs> Wszedłeś mi pod lupę.
Killer Rayson!
Ja strzelam, a ty wchodzisz pod lupę.
Już tak, jeszcze powiem, że to moja wina.
<laughs>
Jasne, tak, tak.
A co, moje?
Fuck yeah, no nie, no, za, ja mam tak, zabiję, nie? Drugiego nie, drugiego nie dam rady już.
Fuck! Kurde, czemu te pieprzone guziki? Czwórka, no kurde. Co za debil układał taki
Schemat.
<laughs> schemat, no właśnie. Jest to takie niewygodne.
Ja tu kurwa!
Jest, zabiłem gnoja.
A, asysta.
Ej, dlaczego tak się zdarzy czasami, że nie mogę uleczyć gościa, że leży i mimo tego, że jest niby ten, że da się go jeszcze uleczyć, to
No, no, no bo... No bo to jest taki lag niby. Że nie cię wyski... No wiesz, no, no magia B F-a. Ja pierdolę.
gry za stówę. O,
Ja tak mam, zabiję i dedam, zabiję i dedam i tak ciągle.
asysta, coś nowego.
A ten film trzeba nazwać naprawdę. O, Gracze Premium, tak nazwę ten film.
No, to jeden z najgorszych moich meczy. No niestety. Tak bywa. Nawet, nawet, i naj, nawet i najlepsi mają swoje trudne chwile.
Lo. Yeah! Ale nabiłem punktów, ładnie.
No, nareszcie. Mam normalny celownik już. Nie jakiś ruski.
Fuck, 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 fuck. Wstawaj gościu, kurde, no mać. Ja nie mogę. Jakiś Joker był.
Koleś chciał z kosy, ja go zabiłem. O, zabójstwo w zespole jeszcze. No sorry.
Ja nie mogę, ta gra mnie rozwala w ogóle.
<laughs> Ale przynajmniej trzech sobie zdjąłem lightowo. Dawaj czwartego, suko! Jest! Ło! Ło! Dobra, nareszcie mi idzie. No to opowiem wam, że... No kurwa, zabili mnie. Jezu, jaka ta gra jest do dupy. Przez ten, pro...
No.
Przez ten premium tak się do dupy ta gra zrobiła.
Zeszmaciła się.
No nie. No stary, wczoraj byłem pierwszy, ty pamiętasz, graliśmy, nie?
No, tak.
Metro, kurde, pierwszy byłem. Wszystkich jebanych premium zabijałem. A teraz co? Gówno! Nie działa. Daniel, uważaj! Łap aptekę. O, cześć. Zabiłem go.
Jest, widzę asystę. Uleczysz?
No ja jestem medykiem, sorry. Gram z tym wsparciem.
Spoko.
I'm sorry. No nie, na Claymora wpadłem! Gracz premium, ja pierdolę.
Och, z zimną krwią ciula zabiłem. Oczywiście ja ich wszystkich lubię i tak dalej.
Kurde, prawie wypadł. No nie! Jeszcze, kurwa.
Ciebie uleczyłem?
Nie. Nie. Nie, ule nie uleczyłeś.
Lol, to uleczyłem gościa i gościu granata rzucił prosto pod ryja. Ej, to jest na serio jakiś ruski serwer chyba. No jakie ciule strzelają we mnie. Lol. Mam gościu apteczkę.
Nie wiem, to amunicję sobie daję.
Uuu, ktoś tam strzela i to ładnie. Ale chociaż go uleczy. Jakiś gościu uleczył, że jest.
O, tam jest.
W ogóle ja tak cicho mówię, jakbym nie było.
Killer Rayson! No.
Tam nagranie to będzie. A chociaż nie. Ja myślałem, że to mój, bo tą latarką świeci to wyglądało jak niebieski, lol.
Naleśniki? Lol. Macie to ammo.
<laughs> Lol, jak nas jadą, nie mogę po prostu.
Kurde, jeszcze katar mi. No nie! Wszystko jest przeciwko mnie, kurde. O! Jest, przeżyłem. Ale aptekę dajcie.
O, lubię, lubię. A, nie, nie, nie. Snajper chyba. Kurde, czemu mi nie pokazuje, kto mnie zabił? Żałosne.
Chyba że to taki rodzaj mapy. Dobra, sorry, jeżeli się złościłem.
Nie, bo to hardcore. No nie! P dziewięćdziesiąt!
Ciebie uleczyłem?
<coughs> Nie. Nikt mnie kurwa nie leczy, bo mnie nie lubi.
Fuck! W dupę jeża, no. O jest, no aha. No to fajnie sobie gościu punktów na mnie nabił.
No nie, ktoś mi uleczy, frajer, że zabiję go. Specjalnie. Patrz, zabiję go zaraz, czekaj. Padnij, patrz, zaraz zobaczysz na czacie, okej? Patrz. Kurwa masz. O, napiszę mu sorry.
Lol.
Jeszcze przypadkowo sorry. Patrz, jakie wykrzykniki napisał. <laughs> Haha.
<laughs> Jaki rage.
Lol, sorry. <laughs>
O fuck, to było zajebiste. Crash Premium, dobra. Nie, nie, naprawdę. Ale naprawdę ludzie, naprawdę. O fuck.
No nie, od tyłu.
O.
<laughs> Jakby ktoś teraz uleczy, to zabije.
Kosa, fuck! Rage, gracz premium, kurwa.
Wow.
Chyba widziałem twój zgon. Lubię patrzeć na twoje zgony, hehe.
No nie! Kurwa! Gracz premium!
<laughs> No serio, trzeba.
Nie, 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 nie. No nie, mnie to denerwuje, bo nie dość, że... Wiesz, co mnie denerwuje najbardziej? To, że jak, mi, jak nie nagrywałem, to miałem... Dobrze mi szło, a teraz jak nagrywam, to do dupy mi idzie i to jest magia tego.
No to jest magia przeciwko, przycisku F dziewięć.
A skąd wiesz? Może mam na F osiem? Haha, ale dis.
Wow, ale pojechałem, aż mi głupio teraz.
Stary, a, sucho! Aż sobie wysuszyłem swoje pranie.
<laughs>
Potrzebuję wody. Uh. Ale ja się wkurwiam dzisiaj. To, stary, przez Battlefielda sobie dwie myszki zwaliłem już.
Zwaliłeś sobie dwie myszki, mówisz?
Fuck! Przeładowałem! Nie, to się nie liczy.
Gin, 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 fuck. Grasz premium.
No nie! Jest, asysta! I zaraz zginę, bo już mam... No i... Fuck yeah. Gracz premium, oczywiście. Ja, ja dam tytuł...
Demet, ja go uleczę, fuck.
Ja dam tytuł jebane premium.
No, <laughs> nie no, jebane może nie, ale jakieś tam premium na pewno. Głupie, o, głupie premium, o, piękne.
Głupiutkie, tak będzie grzeczniej.
<laughs> Fuck.
Ja pierdzielę. Dobra, zginął.
Zaraz będę robił każdy, za każdym razem jak mnie zabiję gościu z premium, to zrobię przybliżenie na to.
Gin! Nie! A! A! Fuck! Gracz premium i to snajper jeszcze! Jakimś cały magazynek władowałem, a jakimś cudem miał osiemdziesiąt procent H P, no nieźle.
<laughs>
Dobra, jest! Wow. Zabiłem jakimś cudem.
Lol. Fuck! Granat, no!
O, sorry!
Dzie- o, dzięki!
<laughs> Ale ja granat rzuciłem, bo ja widać, że wbiłeś.
<laughs> No to moja wina, że wszedłeś mi pod celownik wtedy.
Mówiłem, nie wchodź. Jesteśmy kwita już, widzisz?
Idę ci rzucić granata. <laughs>
Aha. Jest! Z biodra zabiłem. Z jądra. Ej, dajcie aptekę.
Ja tu jestem.
Daj apteczkę mi.
Ej, tu jestem, tu jestem, chodź ci rzucę.
Ej, Daniel! Gdzie ty jesteś? Daj szybko! No kurde, zeza masz.
No kurde, no to było tam... A.
Ha, widziałem go. Ktoś go zabił. To nie byłem ja. To mo- Wow, wow, wow.
Chociaż mam drużynowe leczenie i dziewięćdziesiąt punktów za to bodajże. O, na spawnie ktoś zginął.
A mi dobrze idzie już. Mi dobrze idzie. Yeah! O! Dobra. Nic, mamo. Ty skapnąłeś się, że mam otwarty balkon. Ja pierdzielę.
Lol.
Dobra. Kurwa mać. Dobra, ro- rozgrzałem się, teraz trzeba zacząć grać.
Fuck! Ech, dobra, zmieniam celownik chyba znowu. Chociaż nie, chociaż nie, nie, nie.
No nie! Fuck, snajper, snajpa, snajpa, tak?
Wojna musi na, na większą odległość.
Snajpa, tak, tak, jasne, jasne, snajper, ja, no po co, nie? No, no tak, tak.
Ja nie rozumiem, jak można tak na go snajperem grać.
Nie no, ja tak grałem w Bad Company dwa.
Jakim kurde cudem? Przecież co on miał za broń? Pistolecik? I mnie zjechał? Jeszcze z takiej odległości? To pozdro. Widzę, że drugi C S nam się rodzi.
No jak nie zginie?
Lol.
No life, yeah! O, przez kartony uciekłem.
<laughs> Fuck, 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 fuck.
Dobra, dobra, dobra!
Dobra, zrobiłem.
Ah! Zostawcie mnie!
Ej, patrz jakie mam staty. sześć trzydzieści siedem, nie mogę.
Lol.
<laughs>
To ja już się trochę, ja uciekłem od tych statów. Masz, no, no chciałem ci dać naboje, uciekł mi jakiś koleż. Ja, ja mam szary ekran, Daniel, weź mi pomóż. Da Daniel, rzuć aptekę!
Nie mogę.
Daniel, tepaj! Dawaj aptekę, no rzuć mi tu na dół, na dół rzuć mi! No eee, zabili mnie.
No i zabij mnie.
I to jeszcze shotguna!
No i, a mnie grasz premium, żeby tak, wiesz, żeby było słodko.
No mi też grasz premium.
Oho, na spawnie kampi jak, jakaś dziwka.
Mnie, no. Gracz no premium mnie zabił, yeah!
<laughs>
Jestem spełniony. Czemu ja się respię dwa razy w tym samym miejscu, to jest głupie.
O nie! O nie! F P S spadają. O już.
Znowu, bitch, please.
A to mój. Sorry. Kurde, zaraz mnie wywalą, że za dużo zabijam swoich.
Fuck!
O shit! Granatem, jak to powiedziałem, o shit.
<laughs> Oh shit.
Ja pierdzielę, ale, se, ale sobie posepleniłem.
No. Qar, dzięki.
O shit!
Patrzyłeś się, jak mnie ktoś zabija. Dzięki.
Ha, no nie wiem, patrzyłem na moje. Jest! Dwóch naraz, no! Claymore! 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 Kurwa, jaja sobie robisz!
Czekaj, uleczę cię.
No nie ulecz mnie! No nie! Sobie dawałem chwyt teraz do mojej broni, zabiję cię.
Chciałem punkt sobie nabić. Dzięki, Qar.
Za to, że powiedziałeś, że punkty sobie chcesz narobić. Masz za karę, kurde, jeszcze wnerwiony jestem bardziej.
<laughs>
Nie to, że zabijają mnie ciągle. Nie, Killer Race M P siedem, nie! Dobra.
Mam takie staty, ale jestem dziewiąty.
Nie denerwujcie mnie, ludzie.
No pozdro, że jakaś... Że jak jakiś gimbus siedzi przy spawnie.
No, nareszcie. Nareszcie skilla mam. Chyba. Kurde, byłby kolejny.
Kurwa mać.
Ale Danielku, nie można tak się wy wyrażać. To jest nagranie dla dzieci.
Tak.
Dobra, trzech. Fuck yeah. Jeszcze nie zginąłem. No i zginąłem.
Uf, jaka szkoda.
Gracz premium. Nice. O, stary, nie. To będzie dru drugi, no Boże, długi mecz.
Ej, naprawdę sami gracze premium mnie zabijają, bez jaj.
No nie, no są może tam trzech graczy, trzech graczy, którzy nie mają premium. Czyli ja, ty, czyli ja, ty i jakiś gość.
No jest kilku, ale mnie zabijają.
Fuck yeah. Myślałem, że to mój.
No i do wody wpadłem, zarąbiście.
Myślałem, że to mój i dla Hesy chciałem go zabić, a tu wyskoczyło, że to Bruk był. Całe szczęście.
To czemu swoich zabijasz, gościu?
Bo mnie to denerwują. A jak ja się denerwuję, to zabijam wszystkich.
Ej, plecy, plecy, plecy. Jest, asysta, fuck.
Tak, tak, snajper mnie zabił z premium. Nie, po co, nie. Na chuj mam się denerwować. Ale tutaj bluźnierstwa wychodzą. <gasps> Wpadłem. Od gracza premium.
Lol.
No nie, Killer Racing.
Ja nic nie widziałem. Strzelałem na ślepo. No i znowu jakiś gim przy spawnie, no fuck.
Ktoś mi zabrał fraga. Jak to możliwe?
Nie dadzą pograć dzisiaj.
No nie, suwaj się, debilu. No aha, zraniłem mojego i ktoś go wykończył. Bo wszedł mi...
Pozdro dla ciebie.
No pod nogi mi wszedł, a ja tam strzelałem sobie dla hecy. Do nikogo. O, zabicie wroga.
No kurde mać, ja w ogóle nie mam... No dobra, o wow.
Korwa. Jak się zdenerwujesz, to mów korwa.
Nie premium. Oj, uleczył mnie, wow, jak jacy mili ostatnio są.
Mów, nie, mów. Jak się zdenerwujesz, to mów kor.
Czapek, gość.
Korwa. Kurwa mać. Dobra, czekaj, jakoś tutaj... Mm. Oh yeah. No padnij, dziękuję. Posłuchał się. Granat rzucam, błagam, nikt nie wejdzie w niego. Uff.
No kurde mać. Ja z tymi graczami premium po prostu...
No i patrz, z respa ktoś wali na nas.
Ale dobra, ale dobra, ale dobra, nieważne. Quar. Czekaj, bo chcę sobie punktów nabić.
Ty nubie.
O fuck, <laughs> nie zdążyłem.
Ty nubie.
<laughs>
Ty nobie.
Ty jesteś nobem, nobie.
Lol, ekspisz na mnie. Zaraz się...
Zabiłeś pierwszy. Nie, pierwszy ty, za... ty zacząłeś.
Przypadkowo! What the fuck?
No i jeszcze gościa nie zabiłem i on miał H P. Jeszcze jak on mnie zabił, to ja po prostu... O, asysta, ło, fiu, chociaż tyle.
No, udało się, zabiłem. Snip. zero siedem, o, zero osiemdziesiąt siedem.
To T S G osiemdziesiąt siedem.
To to.
Kiedyś z nim grałem w T F A.
Co to jest?
Z T S G osiemdziesiąt siedem?
Nie znam go. Nie mam ide-, nie, nie mam...
Ja też go nie znam, to jest jakiś... Jakiś, jakaś nie, nie, jakieś, nie wiem, w ogóle jakiś spód YouTube'a.
Mm, tak samo nie wiem, kto to J J Joke.
J J Joker to, J J Joker to już w ogóle jakiś, nie wiem w ogóle. Kto go z-, ja, ja go znam i ty, tak to chyba nikt inny. I teraz nagle jakaś banda.
Dobra.
Weź, jak możecie znać J J Jokera, on ma więcej widzów niż ty.
On nie ma dużo widzów.
Łe, on ma swoje prywatne życie.
Jak, jak Polaków jest... Jak słuchaj, jak Polaków jest czterdzieści milionów, a on ma, pra-, on ma tylko dwieście ileś tam tysięcy widzów, no to widzisz.
Łe, on ma prywatne życie, łe.
Eee, nie dodaj... Gimbusy się martwią, że nie dodaję Minecrafta.
<laughs> Wideo recenzja.
Eee, gdzie są przygody z Minecraft? Eee.
Minecraft, wideo recenzja.
Ej, trzeba dać w tagach C T S G i J J Joker, bo wymieniliśmy ich w nagraniu. Prawda?
Fuck, o co chodziło w ogóle? Nie wiem, prawda. Aha, ostrzał, dobra, nieważne.
Ale coś tam się wbiło punktów, bo już dziesiąty kill. Shut the fuck up. Ale, ale na serio, czasami ktoś sobie robi jaja i jakiś gimpus. Gimbus nie obczai bazy i myśli, że to na poważnie było.
No nie?
Łe, on ma prywatne życie! Łe, on żyje!
<laughs> Lol.
J J nie,
Twarożek, twarożek, no nie! Padłem.
J J nie żyje, ludzie, pogódźcie się z tym naprawdę.
Nie, bo żal, bo u gnomka wystąpił.
I co z tego, ale to było stare nagranie, to i tak on jest, on nie żyje przecież.
Żal mi cię. J J nie żyje. Ej, no jak mnie zabił? Stary, to już było jakieś hakerstwo, bo ja nie wiem. Koleś wyciągnął amunicję, nie? Ja, o tam, wiesz, ammo podawał, nie miał broni wtedy. Ja już do niego strzelałem, a ten kurde zabił mnie wtedy. Jak jeszcze wyjmował broń, znaczy, am, tego, broń, no, no, no. Widzisz, jak się jąkam przez te nerwy? Ja się nie mogę denerwować, panie.
Bo ci żyłka strzeli. <laughs> No f-, jaka lama! Ja nie mogę, jaka lama!
Dawaj, Daniel! O nie, zginąłem, ale mam punkciki. To się liczy.
Ej, słuchaj, jaka lama!
Kto ja?
Nie, po prostu gościu sobie się czołga, no nie naprzeciwko jego jest jego wróg i w ogóle nic z nim nie robi.
No widzisz, J J Joke.
Pozdro, kurde. Jeszcze aż mi pop filter spadł, lol.
Lol. No, nie, taki jakby sobie wyobrażacie wszyscy.
<laughs> Pop filter. <laughs>
Taki, taki jak ma C T S G, C T S G, nie, nie znam typa, nie, jak...
Ja też nie wiem, nie, nie wiem w ogóle, on nagrywa coś?
W ogóle co za ty dajesz sobie tylko nazwę, te literki w tym użytkowniku, no C T S G, nic to nie, nic to nie znaczy.
Co to znaczy? Co to znaczy? Jaki, jakaś sekta to jest? Ja nie wiem, ja nie chcę wiedzieć, wiesz? Syty sygy, o co, o co, jeszcze jakieś cyferki. Żeby to chociaż...
C T S G, cebula to super gay.
<laughs> Holo.
Fuck yeah, hell yeah. O.
Nie, co tak, nie, jak to było? Co tak stoisz głupku, coś takiego. Jeszcze jak w tą kanciastą dolinę.
Ej, dajcie mi ammo, sucze. No nikt nie chce mi dać ammo. O, rozwalę to. Ej, znikło.
Ojej, jak go przygwoździłem.
Mam szary ekran. Coś się zepsuło z monitorem.
Ja pierdolę, by to chuj, kurwa.
Jo, jo, jo.
<laughs> Lol. Kiedyś nawet miałem taką fazę, żeby te wszystkie przekleństwa, no nie, wycinać, no nie?
Nie! Oh my. Ta.
Ale po prostu stwierdziłem, że za dużo by tego było. No chyba, żebym ktoś siedział i odhaczał to wszystko, co wiesz, no nie?
No kurde, mój strzela do mnie, frajer, zabiję go. Nie, boję się, bo że mi kika dają, bo już chyba pięciu czy tam sześciu swoich zabiłem. Więc lepiej nie. A mam w miarę ogarnięte już staty.
Ja pierdzielę.
No nie, Claymore!
<laughs> O lol, to będzie masakra.
Fuck you. Oh my god. Mam strzelec wyborowy. Nie. Fuck. O sorry, zabiłem Kiriko jakiegoś murzyna.
Murzyna. Lol.
Sorry. Patrz, ile stary już sorry daje, nie mogę.
Kurwa.
No nareszcie, snipa.
Ale odczytam. Awans.
Ja już go kilka razy zabiłem. Da, no camping. Będę kampił, czy ci się to nie podoba, czy nie. Kampię, bo mogę. Czuję respekt.
<laughs> Lol.
Ty, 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 ty. Ty, ile ludu tu jest w ogóle. Nie!
Kula daje fula.
No nie? Uj, się wkurwiłem! Dobra, no to zaczynamy dis! Wyjebany na Omena!
<laughs>
A widziałeś w ogóle dis Omena? Dis tego? Kulej Omen? Co się później na tym? Na ulicy leją? Jak się...
Nie, nie widziałem tego akurat. Ale co lali się na ulicy?
Stare, za- później... No kurde, auta jeżdżą, a ten, a oni na autostradzie się leją.
Nie gadaj.
No tak, bo tam Kula się wkurwił, bo Omen go zdisował nieźle i ten zaczął pięściami do niego. Stary, zaczynam gadać o kuli i mam trzysta dziesięć punktów i czterech zabiłem. Ty, gadamy. Kula daje fulo. Bo się wkurwiłem. No nie, kosa dał mi! No i premium, no nie.
<laughs> Kula daje fula, o co chodzi?
<laughs> O, też muszę dać, kiedy da, kulę daje fulla, bo ten. Bo mówimy o nich, o nim, nie? To temat. No nie!
Kula daje...
No i snajper.
Kula... Fula daje, kula daje fula.
What the fuck?
<laughs> Uwaga, granat, ludzie. Dis na Omena, lol, w ogóle Omen, what the fuck.
Będę gwałcił i zabijał.
osiemdziesiąt cztery razy mnie zabili? Nie, sześćdziesiąt cztery.